Pan z wami.
Duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: uważajcie na siebie, aby wasze serca nie były ociążałe wskutek obżarstwa, pijaństwa, trosk doczesnych, żeby ten dzień nie spadł na was znienacka jak potrzask. Przyjdzie on bowiem na wszystkich, którzy mieszkają na całej ziemi. Czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma nastąpić i stanąć przed Synem Człowieczym. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Te słowa, które przed chwilą słyszeliśmy, czuwajcie, módlcie się w każdym czasie. Sprawdźcie, aby wasze serca nie były ociężałe na skutek pijaństwa, obżarstwa, trosk doczesnych. Pan Jezus mówi właśnie z wielką troską o każdego z nas. Bo jedna rzecz, w jedną rzecz nigdy nie powinniśmy wątpić w stosunku do Pana Boga. Człowiek czasami zastanawia się, Panie Boże, jak to z Tobą jest? Ale w jedną rzecz nie powinniśmy nigdy wątpić. To, że Bóg nas kocha. Wystarczy spojrzeć na tajemnicę krzyża, tak jak wczoraj, idąc ulicami Wejherowa, parafii, przeżywaliśmy tajemnicę drogi krzyżowej. To w kontekście drogi krzyżowej nigdy nie powinniśmy wątpić, że Bóg nas tak umiłował, że zbawił nas nie słowem, nie jakimś prostym gestem, ale zbawił nas męką, śmiercią i swoim zmartwychwstaniem. I dlatego nie wątpijmy, że Bóg nas kocha. Benedykt szesnasty, poprzednik obecnego papieża, w jednej z encyklik zastanawia się na temat Pana Boga i pyta się, w czym jesteśmy najbardziej podobni do Pana Boga? I mówi, można wskazać wiele rzeczy. No chociażby to, że mamy rozum, że potrafimy mówić, rozmawiać, że potrafimy się komunikować. Przecież Pan Bóg także jest rozumny. Pan Bóg również potrafi się komunikować. Pan Bóg jest nieskończenie mądrzejszy od nas. Może w tym jest nasze podobieństwo? Pewnie tak. Albo czy nasze podobieństwo tkwi w tym, że mamy wolną wolę, tak jak Bóg stworzył nas, bo chciał nas stworzyć. I my także przecież wiele rzeczy chcemy, wybieramy. Może w tym jesteśmy podobni do Pana Boga. I Benedykt mówi, z pewnością, to też jest nasze podobieństwo do Pana Boga. Ale jest jeszcze jeden rys podobieństwa i w tym jesteśmy najbardziej do Pana Boga podobni.
Najbardziej jesteśmy podobni w tym, że tak jak Pan Bóg możemy kochać. Bóg jest tylko miłością. To jest doskonała wspólnota trzech osób boskich: Ojca, Syna i Ducha Świętego. Bóg nie jest samotnikiem. Bóg jest doskonałą miłością. I nasze podobieństwo do Pana Boga tkwi w tym, że i my jesteśmy zdolni do miłości. Dzisiaj w czasie tej mszy świętej, tak jak w czasie wszystkich mszy świętych, będzie odnowienie przyrzeczeń małżeńskich, bo małżeństwo jest przejawem pięknej, niezwykłej miłości. Są różne miłości. Jest miłość do przyjaciół, mamy miłość do ojczyzny, miłość do Pana Boga, ale z pewnością taką wyjątkową miłością, do której Bóg nas powołuje, to jest miłość małżeńska. I pamiętajmy, że właśnie kochając, my jesteśmy najbardziej podobni do Pana Boga. Nie w naszym rozumie, nie tylko w naszej wolnej woli i wyborach, ale również w tym, że potrafimy kochać. Co więcej, kiedy czytamy Ewangelię, to zobaczmy, że Pan Bóg jako najważniejszy nakaz, jaki zostawił nam tu na ziemi, to zostawił nam przykazanie miłości. Kiedy jeden z saduceuszów czy faryzeuszów przyszedł do Pana Jezusa i mówi: Panie Jezu, jakie jest największe przykazanie? Przecież jest dekalog, dziesięć przykazań. Nie kradnij, nie cudzołóż, nie zabijaj, nie mów fałszywego świadectwa. Czcij ojca swego i matkę swoją. Wiele mamy podstawowych nakazów, jakie w życiu mamy czynić, czym mamy się kierować. I ten faryzeusz przychodzi do Pana Jezusa i mówi: Panie Jezu, ale powiedz, jakie jest jedno najważniejsze przykazanie? Jaki jest najważniejszy nakaz w życiu? I wiemy, co Jezus odpowiedział. Najważniejsze przykazanie jest jedno. Będziesz miłował. Będziesz miłował Pana Boga swego, a bliźniego swego jak siebie samego. I ten faryzeusz kiwnął głową, słusznie powiedziałaś. To jest najważniejszy nakaz. Ale z drugiej strony, kiedy słyszymy, że ktoś nam nakazuje miłość, no to człowiek się trochę się wzbrania, bo popatrzmy, chyba jedyną rzeczą, do której człowieka nie można zmusić, to właśnie do miłości. Nikt nas nie zmusi, żebyśmy kogoś pokochali. Czy ktoś nas zmusi, żebyśmy pokochali, pokaże nam tą osobę i mówi, o teraz trzy, cztery, pokochaj go. My wiemy, że tak to się nie dzieje.
Nie da się człowieka zmusić do miłości. Można powiedzieć, że to jest chyba jedyna rzecz, do której człowieka nie da się przymusić w życiu. Można człowieka naprawdę zmusić do wszystkiego. Można go torturować, będzie posłuszny, wyzna prawdę, powie wszystko, zrobi co każą. Naprawdę człowieka można zmusić przemocą do wszystkiego, ale do jednej rzeczy się go nie przymusi. Że taki człowiek przymuszony, zmaltretowany, nigdy nie powie, a kocham cię za to. Nie można zmusić człowieka do miłości. A Jezus mówi, nakazuje kochać. Dlaczego więc Jezus użył nakazu miłości, skoro właśnie do miłości człowieka przymusić się nie da? Jeden z myślicieli, takich dwudziestowiecznych, kiedyś zastanawiał się właśnie nad tym, dlaczego Pan Bóg nakazuje miłość. I znalazł bardzo ciekawą odpowiedź. Dlaczego Pan Bóg nie powiedział, proszę was, kochajcie, postarajcie się kochać, tylko powiedział, nakazuje, macie kochać. I mówi z dwóch powodów. Są dwa powody, dlaczego Pan Bóg posłużył się nakazem. Nie propozycją, nie prośbą, tylko nakazuje. Przykazanie miłości Boga i bliźniego. Z dwóch powodów. Po pierwsze, dlatego, że to jest najważniejsza rzecz w życiu. Nie ma ważniejszej rzeczy. Popatrzmy, że my rozkazujemy wielokrotnie wtedy, kiedy coś jest ważne. Kiedy widzimy, że dziecko zbliża się, nie wiem, do rozpalonego ogniska i chce włożyć tam rękę, to przecież nie mówimy do niego zastanów się, to jest gorące, możesz krzywdę. Nie, od razu jest rozkaz, zostaw to, nie rób tego. Nie dotykaj, bo sobie krzywdę zrobisz. Kiedy my posługujemy się nakazem, to bardzo często dlatego, bo wiemy, że to jest ważne. Popatrzmy, kiedy my przestajemy prosić, a zaczynamy rozkazywać. Kiedy coś jest niezwykle ważnego. Prosić możemy w rzeczach błahych, ale kiedy chodzi o, o rzecz ważną, to czasami chcemy rozkazać, bo to jest tak ważne. I dlatego Pan Bóg, kiedy mówi o przykazaniu miłości, to chce nam powiedzieć, nie ma ważniejszej rzeczy w naszym życiu, niż kogoś kochać. A zawsze możemy kogoś kochać. Jesteśmy w rodzinach, mamy przyjaciół, znajomych. Nikt nie jest pozbawiony zdolności kochania. Nie zawsze jest to miłość małżeńska. Czasami Partner, partnerka odchodzi, mąż, żona umiera. Ale czy to znaczy, że nie możemy dalej kochać rodzinę, wnuków, przyjaciół? Człowiek zawsze ma kogoś, kogo może obdarzyć niezwykłą życzliwością. Zawsze możemy też odnieść naszą miłość do Pana Boga. Człowiek jest powołany do tego, żeby kogoś kochać. To Jan Paweł drugi w jednej ze swoich encyklik napisał: jeżeli człowiek nie znajdzie uczestnictwa w miłości, to jego życie jest bez sensu. Człowiek powinien znaleźć jakiś udział w miłości, a miłości jest bardzo dużo. Oczywiście ta najpiękniejsza, najważniejsza to jest często ta miłość małżeńska. Ale nawet jeżeli gdzieś albo ona się skończyła przez śmierć, albo nie doświadczyliśmy takiej miłości, wiele osób samotnie żyje, to wcale nie oznacza, że nie mamy prawa i nie mamy kogo kochać. Bo różne są rodzaje miłości i to jest najważniejsza rzecz. Człowiek musi znaleźć uczestnictwo w miłości, pisał Jan Paweł drugi. I może dlatego jest to nakaz, przykazanie miłości, a nie prośba ze strony Pana Boga. A drugi element, druga przyczyna, dla której Pan Jezus posłużył się przykazaniem, nakazem, to znowu odwołajmy się do tego przykładu z dzieckiem. Jak dziecko idzie, chce dotknąć gorącego piekarnika i mówimy, nie dotykaj. To ma to zrobić tu i teraz natychmiast. Nakaz jakby pokazuje, że trzeba coś zrobić tu i teraz. Zwróć uwagę, że kiedy, nie wiem, dziecko ma coś posprzątać, pokój, tracimy cierpliwość i mówimy w końcu, nakazuję ci, weź to posprzątaj, bo to teraz trzeba zrobić. To nie ma czekać tydzień, aż się pokój sam posprząta, bo się sam nie posprząta. To ma teraz być zrobione. Bo zwróć uwagę, miłość właściwie zna tylko czas teraźniejszy. My nie mamy wspominać tylko i wyłącznie, że ktoś nas kochał. My nie mamy marzyć, że kiedyś ktoś nas pokocha. My teraz chcemy czuć, że jesteśmy kochani. Jeżeli człowiek się zastanawia, jak okazać miłość, to nie czekajmy z okazywaniem miłości. To, co kiedyś ksiądz Twardowski, Twardowski, co wielokrotnie powtarzamy, chociażby przy okazji Dnia Zadusznego, spieszmy się kochać ludzi, bo tak szybko odchodzą.
Bo miłość zna tylko czas teraźniejszy. Jutro może być już za późno. Po co wspominać, że ktoś nas kocha? Przecież my nie chcemy, żeby ktoś czekał z okazywaniem miłości, że ktoś nam powie, no wiesz, dzisiaj nie mam czasu, ale to, że cię kocham, to pokażę ci za trzy tygodnie, bo teraz naprawdę jestem zarobiony. No nie chcemy tak. My nie chcemy, żeby ktoś nam mówił, ale wiesz co, no przecież pokazałem ci, że cię kocham, no trzy lata temu, nie pamiętasz? Nie, my chcemy teraz doświadczać miłości. Miłość jakby zna czas teraźniejszy, podobnie jak Pan Bóg. Pan Bóg też chce, żebyśmy teraz Go kochali, a nie w przyszłości, czy wspominali, jak byliśmy kiedyś pobożni. Miłość zna tylko czas teraźniejszy. I dlatego dbajmy o ten czas teraźniejszy w miłości. Nie czekajmy z okazywaniem miłości. Czasami szukajmy sposobów, żeby tą miłość okazywać w drobiazgach. Święty Tomasz, kiedy zastanawiał się nad miłością, co to jest miłość, jakie są rodzaje miłości, rzeczywiście napisał cały traktat o miłości, na czym ona polega, czym się przejawia i tak dalej. Zwrócił uwagę czasami na jeden taki bardzo drobną rzecz, że miłość musi być przewidywalna. No, o co tu chodzi? Chodzi o to, że miłość powinna szukać sposobu, przewidywać, czym się sprawi radość, czym się i jak sprawić radość osobie, której się kocha. Trzeba to przewidywać. Dla mnie takim konkretnym przykładem jest to, jak szukamy prezentu dla osoby, która dla nas jest bliska. My pamiętajmy, że my mamy naprawdę dobrze pomyśleć, co sprawi radość tej osobie. Ja bardzo często, kiedy szukam prezentu dla moich przyjaciół, to czasami ich słucham. Nie wiem, idziemy na jakieś zakupy, sklepy i ktoś tam mówi, ole, wiesz co, to fajny ten, ten, to mi się podoba. Ten, ta bluzka mi się podoba, super, no ale dobra, to później, nie? Człowiek powinien takie rzeczy zapamiętać. O, to mu się podobało, to zrobię mu taki prezent. My musimy czasami posłuchać, wczuć się w drugiego człowieka, co jemu autentycznie przyniesie radość. Jak zaskoczyć tego człowieka. Ale to człowiek musi przewidywać, umieć słuchać drugiego, co mu jest akurat potrzebne. Przecież nie pytamy się wprost, a co byś chciał, bo powie najczęściej, nie, nic nie potrzeba. My musimy tak mimochodem czasami posłuchać, co by się przydało, o czym marzy, co jest jego oczekiwaniem. To jest piękna cecha miłości, że miłość jest taka przewidująca, przewidywalna, że ona szuka takiego sposobu, aby okazywać ową miłość. I sami wiemy, że my chcemy teraźniejszości doświadczać tych znaków miłości. My nie chcemy czekać, aż ktoś kiedyś wpadnie na jakiś przejaw miłości.
Jeżeli kochamy, to miłość naprawdę zna czas teraźniejszy. Tu i teraz trzeba to pokazać. I pokazać to w ten sposób, że sprawi to radość drugiej osobie. Człowiek powinien być bardzo czasami uważny, kiedy chce rzeczywiście pokazać miłość, a nie, że daje od lat ten sam prezent. Ile razy człowiek słyszy, że przychodzi Boże Narodzenie, ten sam prezent, te same perfumy, bo one się sprawdziły. One działały trzydzieści lat, to i teraz będą działały. My musimy czasami posłuchać, co ludzie mówią, co marzą, co wypowiadają, tak mimochodem. Bo często miłość przejawia się w tych drobiazgach. Ale miłość to jest czas teraźniejszy. I może dlatego Pan Bóg posłużył się tym nakazem miłości. Pan Bóg nie mówi, proszę was, kochajcie, zastanówcie się, może pokochacie, tylko mówi, to jest przykazanie, to jest nakaz, bo nie ma nic ważniejszego niż miłość. Nie ma nic ważniejszego niż pokazać tą miłość tu i teraz w teraźniejszości. I naprawdę, tak jak jesteśmy pomysłowi w wielu rzeczach, to człowiek powinien być najbardziej pomysłowy. Jak pokazywać miłość tym, którzy są dla nas ważni, tych, tym, którzy nas kochają, bo do tego zostaliśmy powołani. I w tym jest nasze największe podobieństwo do Boga. Jeżeli chcemy być jak Bóg, do Niego podobni, to po prostu kochajmy. Amen.